Cześć, z tej strony Diagon i dziś chcę wam powiadomić o tym, dlaczego ja tło nie zmieniłem i dlaczego, że nie jest tam na YouTubie, tylko jest na Facebooku. Ponieważ zawsze jakieś takie problemy, że na YouTubie jest problem. I to wielki problem. Nigga? Kurwa. Wiem, że nie pokazuję kamery, bo wiecie, ja od tego się stresuję, ponieważ chcę wam coś wam wyjaśnić, dlaczego ja nie dodałem nowego tła. Czyli w sensie, o, takie tło. Chodzi mi. Eee, bardzo, bardzo fajne. Ja jestem kurwa z- bardzo zachwycony, ale wiecie, co mnie bardzo wkurwiło? Że nie mogę na przykład na dole, yy, tutaj na dole, nawet y, tekstu nie mogę nad y, YouTube'a ustawić. I jest taki problem, że to jest za duże i jedyne, co mogę zrobić, to albo twarze tutaj dać tutaj, jeśli się zmieszczą. Spokiego mogę spróbować, ale to będzie taki wielki problem, że no wierzycie, to jak ja tak przyciągnę ją do dołu, no normalnie do dołu, to tutaj kolor będzie tutaj, zostanie tutaj, ale tutaj architektura tego kreski tutaj zrobione to będzie tak bardzo ciężko zrobić, że ym, no nie wiem, czy mi się opłaca to robić, ale fakt. I wiecie, co pomyślałem sobie? Pomyślałem sobie, czy warto to dodać i czy warto już tego zmieniać, nie? Tła nowego. I mnie to jedno zastanawia. Bardziej by się przydało tutaj nowe to coś, tutaj, by tu zmienić, ba... Ale to jest już zastanowienie, bo tutaj fajnie to wygląda, tylko że yy, Diagon, kurwa, nie pomyślałeś, że tutaj jest tutaj odcięty tutaj kawałek D, odcięty nad N i jeszcze Freddy nie, kurwa, nie jest doskonale. But mogę to poprawić, jeśli się uda. Ale tak więc to jest nieważne, okej? I ja jestem taki szczęśliwy, że tyle osób ze trzydzieści dwa subskrypcji, to dla mnie to jest trochę, trochę pod wrażeniem, bo bo mój kurwa ma więcej subskrypcji. Gdzie wy ludzie macie pojęcia? Ja staram się dla was, a wy... Ech, Diagon, postaraj się lepiej bardziej, żeby było kozackie. Noż kurwa! Dobra, nieważne, ale zmieniłem D G N, dlaczego? Dlaczego ja to zmieniłem? Ponieważ zawsze wychodzi tak, że ym, jak ja chcę coś zmienić, to najlepiej po prostu będzie D G N i proszę bardzo, znajdzie się nad słowo. Na przykład jakbym chciał to napisać, Ehm, no to nie wiem, wchodzę sobie na stronę D G N, wciskam se, ale to jest problem. Pokazują się jakieś kurde dziwadło, których kurwa ich nie znam. Przepraszam bardzo, że was obrażam, ale kim wy kurde jesteście? To jest kurde kradzież mojego kanału! Chwila. No dobra, nieważne. Ale jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, żebyście weszli na stronę Diagona, czyli Mewnie, to musicie wpisać G T A i chyba, nie, chyba zagrajmy musicie wpisać. Zgrajmy! Nie, zagrajmy. Diagon. Po prostu facepalm. No nie wiem, dobra, szukacie. O, na przykład tutaj jest. Tutaj się jak będziecie przewijać, to musicie znaleźć słowo D G N. Ale żeby było wam łatwiej, to mogę to na numer zrobić dwadzieścia sześć i zapamiętacie, chyba że podam wam datę roku. <laughs> Nie, to by byłby sens. I tu możecie sobie pooglądać G T A San Andreas, ale jeśli chcecie Slendera, po prostu wpisujecie Slendera. I no tutaj są jakiś Dyzowski, spoko kość, fajny youtuber, no już taki kurde sławny, no to, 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 to jak kojarzę go. I tu jest ten, tutaj Slendermana, odcinek pierwszy, początek szukania kartek. I jeżeli byście mieli jakieś problemy z tym i jeżeli chcecie zapytać, po prostu wysyłajcie jakiegoś e-maila, znaczy rzadko korzystam e-maila, ale je, w razie celów coś tutaj do udoskonalenia tutaj kanału, wiecie, no podejścia jakiegoś zajebistego Mike Shita albo coś w tym sensie. <laughs> Mike Shit. No ale dobra, skoro jesteśmy w tym temacie, to... to zalogujmy się z powrotem. O, mój login, fajnie. Okej, skoro tak już w tym temacie, to dlaczego ja założyłem kanał i dlaczego ja chcę nagrywać gry? Ponieważ nie mam co kurwa w życiu robić. Okej, skoro jesteśmy tutaj i jeżeli chcecie odwiedzać mój Facebook, w sensie mój kanał Facebooka, to po prostu macie tutaj, klikacie Facebook i ładuje się. Ujej, jest ten kanał u, i patrzcie, ten obraz piękny. Wypierdalaj. Jej! Dobra, dosyć tego. E, I tutaj ładnie to wygląda, ponieważ nie muszę tutaj D G N stawić, bo twarzy nie będzie widać, więc ja sądzę, że dobra, wstawię sobie tak i będzie wyglądało kozackie. Jej. Tutaj będę nad tym zastanawiał się nad tym środkiem, czy narysować smoka, czy coś.
Wiecie, o co biega. Ale dobra. Ym, tutaj zawsze będę na Facebooku dodawał tu filmy, zawsze będę tutaj udostępniał. Macie nawet informacje na mój kanał. No i gitara, no tak dla ułatwień, nie? A jeżeli jesteście i nie umiecie, no to kurna, no chwila. A, jeśli chcecie odwiedzić Podziemia Warszawy z A D I T T W, to polecam tutaj. Podziemia Warszawy. Linek macie przy opisie. Obyście... A! Przy okazji zapomniałem teledysku rzucić. Fuck. No i tutaj idzie jeszcze teledysk yy, z pod nazwą tytułu Każdy idzie własną drogą. Do tej płyty jest. I, i no i wiecie, no trzeba to zrobić, teledysk i dać światło. I ja jestem tym, yy, kurwa, kim ja jestem? No tym programem, który właśnie dodaje modyfikacje, dodaje klipy, wszędzie wszystko do pizdu i tyle. I on tyle pracuje nad tym kanale, że on chyba wie sporo na tym internecie, a ja troszeczkę średnio wiem, więc nie jestem taki troszeczkę mądry, but on ma więcej lajków. W sumie to nie jest najgorzej, bo ech, to jest dobry sukces i za to ci, bracie, gratuluję. Dobra, wróćmy do naszego kanału, bo już kurwa zaczynam płakać. Ale za to, że czterdzieści siedem osób nie lajkuje, no to jest dobry progres, ponieważ kiedyś na początku byłem chujowy. To prawda, byłem chujowy. Nawet kiepski byłem, ale to nie ma znaczenia, że byłem kiepski, but dożyłem do celu, dożyłem do trzydziestu subskrypcji i mam trzydzieści subskrypcji. I to mi się liczy. Poznałem ziomków, poznałem braci. Tak się nazywa braci, jak masz kolegę. Cześć. Zostaw lajka. Ehm. O kurwa, jadą po mnie. Zaraz wracam. Ziomy, fałszywy alarm. Dzwonił do mnie Padori i powiedział, że brakuje mu bordelu. Pandomir. Weź się kurwa wyleczysz, no chłopie. Przez tyle lat żyliśmy tak zajebiście. A tak nie byłeś takim ruchaczem. Skończmy ten żart i skupmy się na kanale. Eee... Tak więc, okej. Jestem osobą publiczną i ja, ja niczego się nie boję, że że dam e, prywatność albo dla znajomych czy coś. To nie, to tak, to tak nie działa. Musi być publiczność, bo jak chcesz być dobrym youtuberem, dobrym youtuberem, to musisz być zasłonięty popularnością, ale to nie jest takie proste. Dobra, poobejrzeliście mój Facebook, więc przejdźmy do rzeczy. Yy, Czym ja się tym życiem interesuję? Ehm, lubię gry, po prostu, po prostu lubię je nagrywać, a potem jak ja gram, to po prostu, wiecie, to jest takie uczucie, że jak już coś na, nagrywasz, nie, albo y, po prostu mówisz y, i, i mówisz do widzów, nie, dobra, trzeba to przez to przeskoczyć, trzeba to zastrzelić, trzeba coś tam, o kurde, napierdzielają do mnie, I, i to jest takie emocje, że nie możesz przestać mówić, chcę to nagrywać, chcę to coś układać, chcę coś dążyć do celu. No może nie tak tyle jak sto subskrypcji, no to mi dla mnie wystarczy, jakby byłoby tyle subskryp- subskrypcji, to...
O kurwa! Co to kurwa jest? No! No!
E, what the fuck? Mandomir, nie dywaj mojego komputera. Co on tu pierdolił? To są jakieś takie spadki, ale to jest jakaś głupota jakaś. No i dobra. Podzieliłem się z wami informacją, nie? I ja myślę, że do kwietnia będę zajęty, bo... Będę zajęty z rodziną niestety, bo czyjeś urodziny będę miał, więc... Jak bez, jak już y, wyrzeźwieję, to dalej będę nagrywał. I... I będzie ten nowy horror, który pisałem o tym. Nie, chyba nie pisałem. Nie, nie, nie pisałem, dobra. Y, S C P Containment Breach, chyba coś tak się nazywa. Y, I... Jesteśmy personelem D, który... Sami się dowiecie, jak ja to wrzucę i ten. Nie będę spoilerował, bo... Szkoda spoilerować. E, no nic ważnego. To... Tak. Hmm, na czym stanęliśmy? No tak, jesteśmy już na... Gdzieś tak z dwanaście minut już nagrywam i... Słuchajcie. Dlaczego ja zacząłem nagrywać? Bo... No bo... Jeden kolega mnie tak zainteresował, że... Jak on nagrywa płyty. W sensie, on rapuje i nagrywa. Do tego bitu czy coś. I pomyślałem sobie, czy warto nagrywać gry? Czy warto pospominać stare gry, a nie te, co nowe są, bo... No, no serio, ja bym chciał kupić te nowe i wszystkie je tak, kurde, nie wiem, po kolei je nagrywać je i takie tam, ale oczekuję czegoś, sukcesu czy coś w tym sensie i takie... Mam coś w sobie trochę wyobrażenie, są, mam dwie marzenia, ale... Czy człowiek może mieć dwa marzenia?
Raczej nie. Ale tak więc tak. Sporo osób poznałem i są przyjemni, spodzo, tylko że oni są troszeczkę pijani, więc uważajcie. Lepiej nie spotkajcie pijaków. <laughs> Świruję, żartuję, nie no. Możecie się zaprzyjaźnić, ale pod warunkiem, że czegoś nie spierdolicie. <laughs> Nie no, świruję. Widzo... Widzowie. Ja zawsze jak jestem zajęty, to nie mam czasu na oglądanie kogoś, ale zawsze podziwiam tych, którzy dobrze nagrywają, dobrze mają y, plan zaplanowany i dobrze mają kanał rozwinięty. I za to ich szanuję, bo ja to dziękuję, że dostałem subskrypcję, dziękuję za tych, którzy no dali mi lajka i subskrybowali, więc ja za to dziękuję, no. Próbuję starać się coś robić, coś fajnego, coś... Ja po prostu myślę o rewolucji. Jak ja oglądam na przykład śmieszne takie y, momenty, śmieszne jakieś y, klipy czy coś w sensie <laughs> I had a son czy coś, albo y, Fake It, albo coś w tym sensie. A na przykład śledzę Flying Kitty chyba? Jeżeli nie wiecie, to macie tam w, w, w tym... A nie będę pokazywał, wiecie chyba, kto to jest Fly Kitty. No taki ten, co y, robi takie G T A memy, czy coś w tym sensie, nie? Taki śmieszne. I mnie to kurwa rozwala po prostu. Po prostu mózg ci się tak wszystko psuje. Nie wiesz, o co tu chodzi. I bęk! I już. I już nie ma tego, tego tematu. I... No i za to takich ludzi k- yy, kocham, bo robią takie wspania-, wspaniałe rzeczy, które... No też bym chciał coś zrobić, coś wspaniałego, tylko bardziej, bardziej zajebistego, a nie jakiegoś kurde no... Jak on, ty tylko zawsze normalne, może by coś nowego dać, ale to takie jest takie nieproste życie. Tu po prostu youtubera potrzebujesz myślenie, plany jakieś, sceny robienia oraz wszystko, co może być zgodnie z, yy, w tym filmie i prawy, prawa moje, które ja tak yy, wybieram po to, by dodawać. Śmieszne momenty to mogę je dodawać, bo jeżeli skończyłem serię Max Payne'a czy coś lub coś, to będę mógł nawet y, śmieszne momenty pospominać, jeśli ktoś chce. Ale to jeśli dotrę do do popula- to trochę popularności ludzi, albo sporo ludzi. No i moja mowa jest ciężko do zrozumienia, ale mowa jest moja ciężka, więc to dla mnie to jest...
Śmiesznie, bo potrafię tak ciężko mówić, ale to jest zabawne już dla mnie. <laughs> Kurwa. <laughs> Kiur. Ale dobra. Dobra. Jeżeli chcecie, żeby was nauczył o komputerze, o jakiejś wiedzy, o skróty, o klawiszach, czy triki takie, które pomożą wam w życiu, yy, jak szybko zrobić coś. O, jak chcecie zobaczyć tą piękną kobietę przy tym wierzchowcu, czy coś w tym sensie, co rzuca jakąś tą, to ona jest piękna. Ale dobra. <laughs> Dobra. To wiecie, no.
Czekajcie, bo nie pamiętam, co ja powiedziałem właściwie. Kurwa, zapomniałem! Jak on, jak mogłeś zapomnieć tekstu? Fuck! Ym... Dobra, to już jest nieważne. Bo coś, y, ciągle patrzę się. Dobra, może ja to zmienię, bo to jest chyba jakiś kurwa, nie wiem, d, d, d... Okej, to też jest super ultra... Yy.
O, to jak Hitman, albo super agentka w strzelaniu. To mi pasuje, okej. Okay. Jezu. Dobra. Jeżeli chcecie, żebym ja wam, was uczył komputera o takich trikach, nie, no to nauczę was. Nauczę was, jak skróty robić. Nauczę was, jak przełączać szybko. I ja ustalę, do ilu ma być. dziesięć czy pięć, na krótko czy na szybko. Nie ma dla mnie różnicy. Ja mogę tak y, śmiesznie to robić. Dla mnie to bywa, że to jest dla mnie zabawne życie. Tak więc, jeśli chcecie się nauczyć A Ł O, jeśli chcecie pisać o jakichś problemach czy coś, to piszcie na komentarzu czy coś, co jest nie tak czy coś. I może znajdę jakieś rozwiązanie, a jak nie znajdę, to jedyne, co mi przychodzi do głowy, albo mm, trzeba czegoś innego pokombinować, albo trzeba wymienić, albo coś zmienić, bo to nie jest takie proste, bo musisz coś wymienić i zmienić. Tak więc piszcie, a ja może coś tylko dodam, żeby wam pomogło wam jak obsługiwać komputer i jak szybko nie mieć problemu z tym yy, oczekiwami i jakimiś problemami z przyciskami czy coś. Tak więc do następnego razu. Widzimy się w dziesiątym nauce o komputerze i a jak dla mnie to trików chyba dziś wam wpiszę. Tak więc do usłyszenia i do następnego razu. Spodziewajcie się S C P. Bye bye!